Trzydziestego pierwszego listopada dwa tysiące jedenastego roku otrzymałam paczkę od kuriera, a w niej zamówione rośliny. Była to rosiczka i muchołówka. Na początku nie miałam konkretnego pomysłu, jak rozpocząć nad nimi pracę. Była zima, a rośliny były w stanie spoczynku. Wieczorem oglądałam je i rozpakowywałam z folii. Nie miałam jeszcze pojęcia, jak wpłyną na moje najbliższe pół roku. Były niewielkie i bardzo delikatne. Kolejnymi dniami wpadłam na pomysł sporządzenia mapy roślin i w ten sposób kontrolowania ich wzrostu i rozwoju. Codziennie wieczorem przygotowywałam dla nich przygotowaną wodę, aby rano mieć czym je podlać. Na mapie każda z łodyżek roślin miała przypisany swój numer. Mierzyłam ich długość w przypadku rosiczki i szerokość otwartego pyszczka u muchołówki. Na blogu codziennie umieszczałam ich zdjęcia oraz sporządzoną mapę każdej rośliny. Wyznaczyło to pewien rytm pracy w moim życiu. Dni mijały, a rośliny coraz bardziej się rozwijały i też obumierały. Zbierałam obumarłe łodyżki.
Gdy pojawiło się słońce i owady zaczęły wpadać do mojego pokoju, rośliny zaczęły polować. Z upływem czasu w moim pokoju na biurku wyrosło małe laboratorium z instalacją nawadniającą rośliny. W międzyczasie na Uniwersytecie Gdańskim pod okiem doktor Anny Białej nauczyłam izolować się D N A z mojej krwi, którą karmiłam rośliny. Wszystko robione było przy użyciu łatwo dostępnych środków, y, które można znaleźć w każdym domu. Te same czynności bez problemu wykonywałam później w domu.
Pierdolę,
Nie przejmowałam dodatkową izolacją. Kicza. Przy okazji, D N A nie jest szkodliwe samo w sobie. Wszyscy jedzą owoce, prawda? Truskawki, jabłka. Tam wszędzie jest D N A. Także to nie jest trucizna czy coś. Kiedyś robiono ankietę uliczną i było między innymi takie pytania, e, ni, ni to nau-, no powiedzmy naukowe. To można wyjąć z roztworu normalnie w tej chwili. O.
Ja! To zje moja roślinka.
Tak jest. W każdym razie było pytanie, czy kiedykolwiek jadł, czy jadła pani D N A?
Ale...
A fuj! A człowiek trzyma odgryzione, nadgryzione jabłko.
Mm.
Fuj, takie to świństwo wygadywać i tak dalej. To jest... No i właśnie D N A.